Przyjechałem tutaj praktycznie z workiem marynarskim, z Discmanem, jedną parą spodni i butów na urlop i nie spodziewałem się, że swój statek swojej przygody zacumuję tutaj w Białymstoku. No ja też byłem taki nieukształtowany, nie wiedziałem, czego chcę. I myślę, że to, co we mnie pod skórą było, tak naprawdę wzięło nade mną górę i ja nie planowałem swojej jakby kariery.
Szlifować.
Tak? O właśnie, jest taki właśnie to, to, taki dyskurs jest, czy projektant to jest artysta, czy artysta to projektant. W Polsce to ten kierunek projektowania to jest na Akademii Sztuk Plastycznych, tak? A na przykład w Holandii czy w Niemczech jest na Politechnice.
Partnerami kanału są Ekspert, Biuro Rachunkowe, Współka kropka p l, Warszawska sześć, Wirtualne Biuro, Szkoła Spółek, Współpracownia kropka p l. Linki do partnerów w opisie materiału.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszych czwartkowych rozmów o strategii biznesu. Nazywam się Paweł Makowiecki, dziś jest moim gościem Bartosz Kulesza, znacząca osoba w naszym światku białostockim, twórców, designerów, no na pewno kluczowa.
Witam. Niezastąpiony.
Jesteśmy w przestrzeni, która nazywa się Agencja Rozwoju Metropolii Białostockiej. Jest taka instytucja zrobiona właśnie przez przedsiębiorców, dla przedsiębiorców, to właśnie przez współpracownię i różnych tam naszych przyjaciół i znajomych Królika. A że jesteśmy w Białymstoku, jesteśmy w przestrzeni, która dotyczy aglomeracji białostockiej, no to właśnie chciałem przedstawić jedną z takich osób, których warto w Białymstoku znać. I to też jest bardzo jakby ciekawa historia, bo w poprzednim tygodniu mieliśmy jako gościa Mateusza, który się sprowadził do Białegostoku z Wrocławia. I tutaj jakby pokazywał swoje perspektywy na Białystok, jakby pewnych plusów, co on jakby zauważa, dlaczego się zdecydował i jakby co, co zaczyna doceniać. Bartek oryginalnie pochodzi z nadmorza, z Gdańska.
Tam się urodziłem.
Tam się urodził. W każdym razie jego rodzina jakby ma korzenie tutaj na Podlasiu. Tata marynarz przeprowadził się no jakby całą rodziną nad morze i te całe życie już odbywało się tam.
Mhm.
Bartek się urodził nad morzem, wychował nad morzem, uczył się nad morzem, kończył te wszystkie jakieś takie plastyczne studia nad morzem. Aczkolwiek też w którymś momencie zahaczył jakby z tego znanego Pomorza, z tego znanego powiedzenia, jak to mówią, że ziemia cię wykarmi, ale morze uczyni cię bogatym.
O morze.
Więc też miał historię taką, że po ojcu także zakrętował się na statek, tam takie dwa turnusy Burnusy tak po siedem miesięcy na wycieczkowcach na Morzu Śródziemnym przepracował, więc to jak sam opowiadasz, dla takiego młodego, takiego otwartego właśnie na jakieś estetyczne, tak na sztukę człowieka, doświadczenia takiego w sumie wojska. To było bardzo takie intensywne, ciężkie, trudne doświadczenie, ale też jakby, które przyniosło bardzo dużo owoców.
Mhm. Wartościowy, tak.
Bardzo wartościowe. Potem już jakby po doświadczeniu słodkości <laughs> morza też tutaj przyjechał na Podlasie, jego kuzyn otwierał wtedy agencję reklamową, brat, brat cioteczny, po naszemu.
Brat, brat cioteczny.
Brat cioteczny otwierał agencję reklamową, też jakby go zaprosił tutaj i te wszystkie swoje talenty plastyczne już w takim obszarze, no takim warsztatowo-komercyjno-projektowym, no szlifował, szlifował. W tej chwili no tutaj na naszym rynku jest jedną z takich znaczących osób, które takie najbardziej, najciekawsze projekty, czy właśnie dla takich już większych firm, czy dla jakichś instytucji, dla jakichś no, takich, takich większych organizacji prowadzi. Bartek też jest wykładowcą na studiach podyplomowych związanych tutaj u nas na Politechnice Białostockiej, związanych właśnie z projektowaniem. Bartku, czy co o czymś zapomniałem?
Wszystko prawda, ale skończmy z tymi żartami. <laughs>
Bartku, no to jakby jak to wygląda z perspektywy człowieka morza? Nasze Podlasie, bo od tej perspektywy chcielibyśmy jakby zacząć i pogadać sobie o Białymstoku, o tej twórczej społeczności, o pewnych możliwościach i jak to wygląda Podlasie z perspektywy człowieka morza?
Mhm. Tak. To znaczy, generalnie to jest tak, że, że moje korzenie są tutaj, tak?
Tak.
Bo, tak gdyby jestem takim zrzutem alianckim, który gdzieś tam na wskutek, tak jak powiedziałeś, z tego, że mój ojciec jest, no, był, tak, przez czterdzieści lat marynarzem, no i tam jest bliżej miejsca, tak, przeprowadził się bliżej miejsca pracy nad morze, do Gdańska, to, to i ja tam się urodziłem po jakimś czasie, to, to jak gdyby jeszcze nie czyni mnie takim, takim rasowym kaszubem Prusakiem.
No takim pierwszym, no tak, no tak.
To jednak, jednak co, co, co wakacje, to gdzieś tutaj był, był, była moja więź, była taka silna emocjonalna z, z Podlasiem, bo moi, moi dziadkowie mieszkali tutaj <clears throat> pod Białymstokiem i tutaj każde wakacje praktycznie.
Ja mam takie, jak zawsze opowiadam, podobne doświadczenie, bo mój tata też się tutaj sprowadził za mamą. Oni się poznali na studiach w Warszawie i tak pół wakacji u dziadków na Podlasiu, a pół tam pod Bydgoszczą i, i to takie, jakie taki podwójna perspektywa, jak to
Tak, tak, tak. Olbrzymi sentyment na, na pewno i ja tak jak gdyby, no ale no, tak naprawdę mnie Gdańsk, ten Gdańsk kształtował, no, szczególnie miłość, mi, miłość do tego miasta swego czasu tam gdzieś tam została rozbudzona przez, przez fajnego takiego historyka, w ogóle kres, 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 z Kresów, Andrzeja Januszajtisa, mhm.
szkoła średnia,
który jak gdyby na studiach, tak, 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 na studiach rozbudził w nas miłość do Gdańska.
litewsko brzmi.
Bo tak naprawdę myliśmy, żyliśmy sobie w tym Gdańsku, ten Gdańsk był cały czas, jak się gdzieś tam jechało, o, z Gdańska jesteś, to fajnie, ale jakiś taki, taki brak takiej tożsamości. I ten jak gdyby ten profesor u nas, gdzieś tam student, studentek tej Akademii Multimedialnej, rozbudził w nas taką tożsamość gdańską, miłość do tego miasta i to było faktycznie, do, do dziś jestem jak gdyby, jak gdyby no, <clears throat> no, to z tym się, z tym się nie, nie bierze rozwodu, to, to prawda.
Gdańszczaninem też. No tak.
Tak jak, jak chodzę oczywiście na Słoneczną, na, na stadion Jagiellonii, ale jak przyjeżdża <laughs> Gdańska Lechia.
To myślę, czy to co, jeden szalik taki, a drugi taki?
Nie, generalnie no, w, w, to tak jak powiedziałem, tak, generalnie fajnie, podoba mi się ten bardzo stadion w Białymstoku, jest naprawdę świetny, świetny obiekt. Ja jestem też fanem, jestem kibicem piłki nożnej. <clears throat> No ale jak gdyby, no to co, jak do Sokółki się przeprowadzę, to już Sokół Sokółka F C, to już tak, no, no, no nie, to, to, to trochę nie tak.
No tak, tak. <laughs> Sokół, Sokółka. No tak. No i jak wygląda właśnie Białystok z takiej perspektywy? Bo tak, ty się tu sprowadziłeś z, ko- z końcem lat dziewięćdziesiątych, więc jesteś tu już dwadzieścia lat.
A właśnie, bo tak, trochę, oj, tak, tak, może trochę, może nie dwadzieścia, może nie dwie dekady, ale jak gdyby jeszcze, oj nie, no może dwadzieścia już, tak, tak.
dwadzieścia lat, dwadzieścia lat.
Faktycznie i to trochę jak gdyby ja byłem świadkiem, jak to miasto się rozwijało. Mhm. I faktycznie na początku przez te dwa, trzy lata to gdzieś tam brakowało mi trochę Coffee Heaven, jakichś takich w ogóle wielkomiejskich rzeczy.
Mhm.
No nie to, że jak gdyby to było jakieś tam takie, takie rozpieszczenie, znaczy może, może tak, trochę przyzwyczajenie do tych jak gdyby rzeczy, które gdzieś tam były na co dzień, tak?
No tak.
I, i tutaj faktycznie no, jak gdyby czułem deficyt, tak?
W tych koniec lat dziewięćdziesiątych, dwutysięczny, dwa tysiące drugi.
Co, tak, multikino, tego nie, <laughs> tego nie było.
No tak, galerie handlowe, gdzie to jest?
Może za galeriami nie, tam, nie, nie aż tak nie tęskniłem, ale właśnie jakieś multikino, jakiś tam, tam Coffee Heaven jeszcze wtedy.
Mhm. Sklep z Ikei, żeby był, lotnisko, no takie.
No właśnie, nawet tak, w Ikei to nawet pracowałem w Gdańsku, jak byłem tak w szkole średniej nawet na, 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 na wakacjach. To były takie epizody, że ja tam gdzieś tam, no, to, to jak gdyby to doświadczyłem tego.
Czyli tak, brakowało tego, ale yy, przez te dwadzieścia lat.
Ale z drugiej strony w ogóle tutaj się było zupełnie troszeczkę inaczej, tak, tak trochę cywilizacyjnie, tak, jakoś spokojniej. Znaczy ja to nie to, że jak gdyby to było dla mnie jakieś nowe, bo ja to znałem <clears throat> właśnie przez, z, z perspektywy właśnie dziadków, ale tutaj gdyby ten slow life, jakiś taki naturalność, ludzie ciepli, gościnni, tak, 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 tak.
Mhm. Tak. Gościnność, serdeczność, natura.
Ja pamiętam, że któregoś razu zorganizowałem urodziny swoje, już, już teraz wtedy jeszcze nie byłem z moją żoną w sakramentalnym związku, ale, ale, ale tak, ale już się spotykaliśmy i zorganizowałem urodziny dla swoich znajomych tam z Gdańska, tak, bo jeszcze tam gdyby miałem takie mocne, mocne kontakty, koneksje ze swoimi przyjaciółmi ze szkoły, ze studiów i zaprosiłem koleżankę i kolegę i, <clears throat> i tak teściowie, jak ich ugościli, to w następnym roku musiałem kancelować, absolutnie <laughs> odwołać, odwołać urodziny, bo tam już się, tak, lista się robiła, z czego połowy nie znałem tych ludzi.
Już się spotykaliśmy. Urodziny. Lista się.
<laughs> Bo, bo, taka poszła, poszła fama, że tutaj jest nieźle.
No czy... No tak, bo to jest jakby jest nieźle.